Witam Was serdecznie w kolejnym odcinku z Bitwy o Berlin. Ten kolejny przeskok, bo był ten Hanomag, a miałem go dostać, ale go nie dostałem. Zatem to dostałem. To jest haubica M30. Tutaj artylerzysta z karabinem na tym samym, co mieliśmy wcześniej, z lornetką. Trzy pociski. Ten duch bojowy nie gaśnie. O, tytuł o tym dziale. Tak wyglądał. Tak w środku. Tutaj są jego dane, tak mi się wydaje przynajmniej. Trudno. Tutaj plakat. No i instrukcja. I w kolejnym numerze Su-85. A i mi napiszcie, co to znaczy ten Hitler Jugend, coś, no, coś takiego. Tutaj nasz artylerzysta. O.
Gwiazdę ma w głowie, bardzo świetną, ładną. Bardzo dużo nadruków na torsie, lornetka, no i karabin, co mieliśmy wcześniej w dwóch zestawach z działem i tej długiej ZIS-2 i tej Katiuszy. Te trzy pociski, niestety bez, nie wiem, bez tej skrzyni, co było w tym. No, w tym ZIS-2, no szkoda. No i tu przechodzimy do tej haubicy. Ups, nie to przedupa. Czekajcie. Tej podpory można. O, świetne te podpory. Tutaj łopata. Tutaj da się pocisk włożyć. Mega. No, bardzo tutaj. O, taka przerwa i to ładnie się wsadza. No, jakoś to pokażę. O, tutaj świetnie wygląda. Widać. O, trochę opuszcza na dół. O, i podnosi do góry. Tutaj elementy takie. I nowy, nowy element. O tu.
Dwa pokrętła. Takie osłony. O, tak wygląda. O, a tak złożony. Pochylony, o tak, skątowany. A to się nie dyngało, no nie. To cienkie było pewnie, jak w tym dziale SIS-2. No, bardzo fajne, wyśmienite. Dobra, i tak leży. I ta informacja, bo od piątku będzie przerwa dwutygodniowa. No, mnie nie będzie, to no. Żeście mieli. Dobra, to już się żegnam. Żegnam się z wami i do usłyszenia.